Dwugłowe dziecko urodziło się w Indiach. Bardzo rzadki przypadek narodzin miał miejsce w Indiach, gdzie na świat przyszły bliźniaki syjamskie dzielące to samo ciało. Ten przypadek jest szczególny, ponieważ dzieci przeżyły, co zdarza się niezwykle rzadko. Eksperci z lokalnych szpitali nie spotkali się jeszcze z tego typu narodzinami. Dwójka chłopców urodziła się przedwcześnie i wszyscy byli zszokowani, gdy zobaczyli chłopców. Ale ich ojciec powiedział, że gdy zobaczył ich uśmiechnięte twarze i dotknął małych rączek, momentalnie pokochał swoje szczególne dzieci. Rodzice to biedni farmerzy. Sprzedali wszystko, co mieli, by szukać pomocy dla swoich dzieci, ale nie mogli znaleźć lekarza, który podjąłby się próby rozdzielenia chłopców. W ich przypadku nie jest możliwe, by podczas rozdzielenia ocalić oba życia. Jednak rodzice postrzegają ich narodziny jako cud i dalej szukają pomocy, licząc, że zdarzy się kolejny cud, który pozwoli im żyć oddzielnie.